Cześć. Na początku chciałem powiedzieć, że fajnie tutaj być, bo teraz oboje z Anią, która tutaj stoi obok mnie, pracujemy w Vasco. Natomiast znamy się z Allegro, tak w ogóle i jakiś czas temu pracowaliśmy w Allegro wspólnie. Teraz jesteśmy w Vasco, pracujemy w zespole Product Discovery i opowiemy Wam dzisiaj o tym, dlaczego dobre tłumaczenie to już za mało i jak proces Discovery doprowadził nas do klonowania głosu i do wielu, wielu jeszcze innych ciekawych rzeczy. Lecimy w takim razie, słuchajcie. Trochę Ania o tym mówiłaś. Być może pamiętacie, jak kiedyś uczyliśmy się wszyscy języków. Może tak jak ja mieliście swoje podręczniki, mieliście jakieś płyty CD. Być może też tak jak ja tonęliście w milionach kserówek. Ja doskonale pamiętam te czasy. Być może też korzystaliście z miliona jakichś książek do gramatyki, słowników. Nie wiem, może używaliście fiszek do nauki słówek. Ja to wszystko robiłem. Ale na koniec, i tak jak musiałem coś przetłumaczyć, to znowu lądowałem z milionem słowników. Jak wyjeżdżałem za granicę, to zabierałem rozmówki papierowe, żeby się dogadać z ludźmi, z miejscowymi po prostu. No i na końcu okazywało się, że oni tak nie rozumieją, co ja do nich mówię, albo co napisałem. No i jeszcze wasza rodzina, która pytała, gdzie się podziała ta cała kasa, która poszła na twoją edukację. Dzisiaj jest inaczej, słuchajcie, dzisiaj są translatory i są aplikacje tłumaczące. Na pewno wszyscy znacie Google Translate'a, pewnie większość z was zna DeepLa. Są też urządzenia do tłumaczenia. Takie urządzenia robi na przykład Vasco. To są translatory tak zwane ręczne, tak na nie mówimy. Robimy też słuchawki tłumaczące i to są urządzenia, które mają soft, który dynamicznie dopasowuje silnik tłumaczący do aktualnie obsługiwanej pary językowej. No i takie rzeczy robimy. Więc w zasadzie, słuchajcie, jest tak, że dzisiaj już nie trzeba znać języka kraju, do którego jedziecie, nie zginiecie, poradzicie sobie. Ale wciąż to nie są takie idealne rozwiązania i wciąż jest dużo do zrobienia, żeby ta komunikacja za pomocą translatorów była lepsza. No właśnie, więc jak będzie jutro, o tym wam dzisiaj trochę opowiemy. No i właśnie, kiedy się w Vasco zastanawialiśmy, jak ta przyszłość tłumaczeń będzie wyglądać, to po pierwsze, pod lupę wzięliśmy naszą najważniejszą grupę użytkowników, czyli turystów. No i zaczęliśmy się zastanawiać nad tym, jakie będą w ogóle scenariusze użycia translatorów, jakie są teraz, jakie będą w przyszłości, do czego ludzie chcą je zatrudniać, jakie jobs to be done za pomocą tych translatorów chcą robić. No i wreszcie jakie potrzeby funkcjonalne, ale też emocjonalne te translatory muszą spełniać, zapewniać. No i na początek, słuchajcie, żeby tego się dowiedzieć, zaczęliśmy od bardzo, bardzo klasycznych badań potrzeb. Zrobiliśmy po prostu wywiady generatywne. Zanim zaprosiliśmy naszych użytkowników na wywiady, zrobiliśmy im pracę domową. Pewnie część z Was słyszała o tej metodzie badawczej. Poprosiliśmy ich, żeby napisali list do Vasco. List mógł się zaczynać od słów: kochany Vasco, tak dobrze cię mam.
Albo Wasko ty świnio, to był ostatni raz. Już dzięki temu byliśmy w stanie wyciągnąć bardzo dużo insightów na temat scenariuszy użycia, na temat emocji. Później ci ludzie przyszli na wywiady. Cały wywiad prowadziliśmy sobie w oparciu o taką oś czasu. Ta oś czasu oddawała ostatni wyjazd turystyczny. No i mapowaliśmy sobie na tych żółtych karteczkach scenariusze użycia, czyli w jakich sytuacjach, w jakich scenariuszach te urządzenia były używane. No i pytaliśmy o emocje, jakie emocje im wtedy towarzyszyły, ponieważ tak jak się domyślacie, ludzie nie zawsze są w stanie nazwać emocje, które im towarzyszą. Daliśmy im pomoc, to jest koło emocji Plutchika. Mogli sobie wybierać i przyporządkować do konkretnego scenariusza użycia, mogli przyporządkować emocje. A na koniec były oczywiście karty Dixit, które ja bardzo lubię badawczo używać, pewnie też większość z nas to robiła. Pytaliśmy, z jaką kartą z Dixita kojarzy wam się używanie translatora i rozmowa przez translator. No i co? Było takie badanie, co z tego wszystkiego wyszło. Więc słuchajcie, jest tak, że tak jak ten przystojny, młody mężczyzna prawdopodobnie nie kupuje BM-ki po to, żeby się przemieścić z punktu A do punktu B, tylko za tym zakupem stoi cały szereg jakichś potrzeb społecznych, emocjonalnych, statusowych, no i funkcjonalnych też. Tak samo ludzie nie kupują translatora, żeby tłumaczyć. Za tym jest dużo, dużo jeszcze innych potrzeb. No i jakie te potrzeby są? Jest taka piramida powstała po tych badaniach, no i na początku gdzieś tam u podstawy jest to, że te urządzenia, kiedy wyjeżdżacie, muszą wam zapewnić spokój ducha, bezpieczeństwo, muszą zredukować stres i niepewność, no bo wyjazd do kraju, którego języka nie znacie, może być stresujący. To wiedzieliśmy, nad tym pracujemy. Żeby to zapewnić, dbamy po prostu o jakość tłumaczeń, dbamy o niezawodność tych urządzeń. Także upewniliśmy się, fajnie. Drugi poziom, taka dodatkowa wartość, to ludzie, którzy te translatory kupują, chcą czuć radość, otwartość, niezależność z tego, że mogą sobie pojechać do kraju, którego języka nie znają, no i mogą się dogadać bez problemu i są z tego dumni. No i tutaj też zapewniamy to, bo dbamy o ich wygodę, zapewniamy takie doświadczenie premium. Ja nie będę teraz opowiadał, co to znaczy, bo nie to jest tematem mojego wystąpienia, ale generalnie z tym pracujemy. Ale wreszcie pojawiło się coś takiego na samym szczycie, że kiedy to wszystko już zapewnimy, kiedy te podstawowe rzeczy są ok, no to to, czym marzą ludzie, to jest to, żeby ta rozmowa była naturalna i żeby ta interakcja z drugą osobą była naturalna. No i pomyśleliśmy sobie, dobra, to jest ta nasza unikalna wartość. Jeśli to wszystko już mamy na dole, to musimy iść tam. No i teraz pewnie się zastanawiacie, co to znaczy w ogóle naturalna rozmowa, bo to może znaczyć bardzo wiele. Jedna z osób, którą badaliśmy, powiedziała nam coś takiego ładnego. Wybrała taką kartę Dixita, ta osoba za szklaną kulą, i powiedziała, to trochę tak jakby być pod kloszem. Rozmowa przez translator wymaga skupienia, jest nienaturalna, odcina nas od świata. Kiedy próbowałem dogadać się z Australijkami, były zbyt energiczne, a tłumacz wtedy stawał się utrapieniem. Rozmowa nie była tak szybka jak normalnie.
Tutaj brakuje tej naturalności. Możecie się dogadać, ale to nie jest takie bezszwowe. Poszliśmy za tym i wiedzieliśmy, że musimy sobie doprecyzować tą naturalność, żeby później wykorzystać to produktowo po prostu. No i co zrobiliśmy? Zrobiliśmy oczywiście kolejne badania, w końcu jesteśmy badaczami. I udało nam się wyspecyfikować dwa wymiary naturalności, przepraszam, pięć wymiarów naturalności. I po kolejnych badaniach widzieliśmy, że naturalna rozmowa to jest przede wszystkim łatwy start. Bierzecie translator i nie musicie tłumaczyć komuś, co się dzieje, że podtykacie komuś coś pod nos, nie? Dobrze, żeby to po prostu było łatwe, szybkie i żeby tą rozmowę szybko zacząć. Druga rzecz to taki brak zaciągania długu rozmówcy, czyli rozmawiamy przez translator i jesteśmy zaangażowani w rozmowę, mamy fokus na rozmówcę, a nie na urządzenie. Czyli druga rzecz, zaangażowanie w rozmowę. Trzeci wymiar, jakość interakcji, czyli musimy być pewni, że tam nie wyjdą głupoty. Musimy być pewni, że to urządzenie weźmie pod uwagę w tłumaczeniu kontekst sytuacyjny, styl rozmowy też. Czyli mamy trzy wymiary. Czwarty wymiar to płynność i tutaj głównie chodzi o tempo. Czyli kiedy ja skończyłem swoją wypowiedź, to urządzenie musi zrozumieć, że to już koniec. I teraz trzeba zacząć słuchać i tłumaczyć tą drugą osobę. No i wymiar piąty, komunikaty pozajęzykowe, czyli fajnie, żeby tłumaczenie oddawało emocje, żeby oddawało kontekst kulturowy, żeby brało pod uwagę to, jak coś mówimy, a nie tylko co mówimy. No i jak sobie to z badań wyciągnęliśmy, to zaczęliśmy z zespołem naszych znakomitych PM-ów zastanawiać się, stawiać hipotezy produktowe. W jaki sposób możemy dostarczyć jakieś wartości produktowe, żeby na tych pięciu wymiarach zapewnić naszym użytkownikom naturalność. No i wtedy właśnie po raz pierwszy w zasadzie w odniesieniu do wymowy pojawił się pomysł, a co gdyby translator mówił twoim naturalnym, a nie robotycznym głosem?
Ja mam swój, ale klikacza nie. No i mieliśmy definicję naturalności i zaczęliśmy się zastanawiać, co dalej z nią robić, bo jako że oboje z Piotrkiem lubimy drążyć, no to wiadomo było, że chcemy dalej sobie tą myśl rozwijać, badać, no i zastanowić się, jak dojść do tego naturalnego głosu. No i okazało się, że oprócz tego, że mamy jakieś wyobrażenie naturalnej rozmowy, to w języku obcym dochodzą jeszcze trzy dodatkowe wymiary, czyli umiejętność dostosowania języka do poziomu rozmówcy, zazwyczaj która występuje po stronie native'a, który musi w jakiś sposób na przykład ograniczyć ilość idiomów, albo język potoczny, albo dopasować czasami akcent, no bo z tym też urządzenia sobie nie zawsze radzą. Właśnie częściej <laughs> zwracamy też uwagę na to, że rozmawiamy oczywiście w języku potocznym, nie używamy literackich konstrukcji na co dzień, no a tutaj większość tych silników językowych, o których już mówił Piotrek, no one są uczone takiego poprawnego języka, który no nie zawsze jest tym, czym się posługujemy na co dzień. No i jeszcze do tego dochodzi właśnie akcent, dochodzi wymowa. No nie wszyscy z nas kończyli lekcję dykcji, nie wszyscy z nas wiedzą, jak oddychać poprawnie przeponą. W związku z tym dochodzi tam dużo takich zanieczyszczeń, które w języku obcym są istotne, bo już jakby abstrahując też od translatorów, sami czasami jak rozmawiamy z kimś w obcym języku, mamy problemy ze zrozumieniem, zwłaszcza jeśli ta osoba też na przykład nie jest native'em. No i mieliśmy już sobie te wymiary wszystkie zbadane. No i tutaj macie taką mapkę. Jak widzicie, prawie na całym świecie dogadacie się używając Vasco. No ale jak już się domyślacie, angielski, hiszpański trochę różni się na przykład od chińskiego czy koreańskiego. No i zaczęliśmy się zastanawiać, jak to zrobić, żeby ten translator miał coraz lepsze dopasowania dynamiczne par językowych, o których mówił Piotrek, żeby każdy, kto pojedzie na przykład do Korei albo do jakiegoś kraju afrykańskiego, był w stanie się bez problemu porozumieć właśnie przez przypadek na przykład nie sprzedając swojej nerki. No i teraz pytanie do Was, czy byliście kiedyś na targu w Marrakeszu? Kto był na targu w Marrakeszu? O, kilka osób. No więc jak wiecie, Maroko, Marrakesz, nie dość, że mieszanina przypraw, ale też mieszanina różnych języków. Tu ktoś pokrzykuje po arabsku, tutaj po francusku, pojawia się angielski, hiszpański, pojawiają się różne zakamarki w stylu ja dam panu 10 dinarów, pan mi da tutaj piękny szal. <clears throat> No i co się okazuje, tak lubimy z Piotrkiem filmowe analogie, że oni mają swój język i on nie zawsze jest spójny z tym przekazem lingwistycznym, tak byśmy tutaj nazwali. No i tutaj też zaczęliśmy się zastanawiać, no bo mamy, tak jak już Piotrek mówił, dużą grupę użytkowników, którzy są turystami. Ja od siebie jeszcze dodam, że te osoby bardzo często są w takim wieku 65+. W związku z tym mają też takie, a nie inne przyzwyczajenia, na przykład jeśli chodzi o urządzenia. No i zastanawialiśmy się też, po co ludzie sięgają najpierw, kiedy chcą coś przetłumaczyć z języka, którego nie znają. No i nam wyszło, że tutaj oczywiście jeśli chodzi o tekst, bardzo często używamy Google Translatora, wszyscy go mamy w kieszeni, wystarczy odpalić Chroma i od razu już wiemy, co kto powiedział. Jeśli mamy obraz, no to też ci zwłaszcza, którzy mają Androida, też mają taki odruch, żeby tutaj odpalić Google Lensa i sobie sprawdzić, co tam jest <laughs> napisane. Ale mieliśmy takie poczucie, że na scenę wkracza jakiś jeden nowy gracz, który tutaj może nam pomóc z mową i być naszym takim podręcznym tłumaczem. No i okazało się, że to jest ChatGPT.
Zwłaszcza w takiej wersji aplikacyjnej, gdzie rzeczywiście można go poprosić o to, żeby pełnił rolę tłumacza. No i w związku z tym krokiem trzecim okazało się, że trzeba zrobić audyt modeli językowych, oczywiście tych, które mają w sobie, które ma w sobie generatywna sztuczna inteligencja. No i tutaj ja <laughs> byłam odpowiedzialna za ten audyt i zastanawialiśmy się, jak w ogóle zbadać, który sposób w ogóle też promptowania tej sztucznej inteligencji będzie najlepszy, no bo zależało nam na tym, żeby sztuczna inteligencja, która wejdzie w rolę tłumacza, zaopiekowała te wszystkie 8 poziomów naturalnej rozmowy. No i tutaj, jak widzicie, jest taki zwykły prompt, który każdy z nas może wpisać z palca, czyli dajemy czatowi rolę, że jest tłumaczem. Zachęcam do przetestowania po prelekcji. Z drugiej strony zbudowaliśmy też taki swój model i tutaj ten czat miał bardzo precyzyjne instrukcje, co ma robić. I z trzeciej strony mieliśmy scenariusze, które tutaj w parach językowych polski, angielski, polski, hiszpański, hiszpański, angielski z tymi różnymi wersjami modeli językowych ćwiczyliśmy. No i na samym końcu nasi audytorzy oceniali wszystkie wymiary naturalności języka, żeby zobaczyć, który z tych modeli jest najbardziej naturalny, tak? Radzi sobie z kontekstem, potrafi przetłumaczyć idiomy, możemy go wykorzystywać w różnych sytuacjach, od bardzo poważnej w stylu miałem wypadek, jestem u lekarza, po zwykłą rozmowę towarzyską. No i tutaj jak wytrenować tego AI-a, <laughs> żeby był takim dobrym artefaktem do tego, żeby go testować. Więc przede wszystkim właśnie przygotowaliśmy 4 scenariusze rozmów. One zostały wyciągnięte z naszej bazy danych jako te najczęściej pojawiające się sytuacje, w których nasi użytkownicy korzystają z translatora. I to są też takie sytuacje, które częściej są bardziej stresujące niż właśnie kupowanie owoców na targu w Marrakeszu. Mieliśmy też założenia, że ten model sztucznej inteligencji musi się dopasowywać do kontekstu, czyli być na tyle płynnym, że bardzo dobrze poradzi sobie w trakcie zwykłej towarzyskiej rozmowy, ale też poradzi sobie z językiem specjalistycznym, zwłaszcza u lekarza. No i tutaj trzeba było zadbać o to, żeby modele wchodziły w rolę tłumacza, bo jak sobie zdajecie sprawę, to na przykład rezerwując pokój hotelowy zadajemy recepcjonistce dużo pytań I ChatGPT na samym początku miał taką tendencję, że na te pytania odpowiadał. No, to nie była jego rola, on miał tylko być tutaj ciałem tłumaczącym. No i oczywiście miały działać w różnych warunkach i przez różne warunki rozumiemy to, że nie zawsze jesteśmy w cichym, idealnym pomieszczeniu, gdzie nic nie buczy. Raczej jeśli rozmawiamy, to w pokoju, na recepcji gra muzyka albo jest echo. Na lotnisku zazwyczaj jest tłum, na ostrym dyżurze też, jak wiecie, raczej super cicho nie jest. No i tak jak już mówiłam, mieliśmy trzy modele językowe. Był model dosłowny, który po prostu miał tłumaczyć to, co słyszy. Był model, który był spromptowany na to, że ma brać pod uwagę różne konteksty. No i był ten, który zakładaliśmy, że naturalnie, jeśli ludzie już dojdą do tego, że ChatGPT może być tłumaczem, będą po prostu wpisywać. No i okazało się, <laughs> że naturalna rozmowa w języku obcym jest niezauważalna, bezdotykowa i dobrze, żeby oddawała twoją osobowość. I tutaj biorąc pod uwagę, że aplikacja czatu GPT działa tak, że nie trzeba w nią klikać, to rzeczywiście ta rozmowa sobie płynnie toczyła się. No i teraz stanęliśmy przed zadaniem, co zrobić, żeby tak samo było w Vasco. No i znowu wróciliśmy do tego pytania, zwłaszcza że tutaj widzicie, ta twoja osobowość jest kluczowa, czyli każdy z nas oprócz mowy takiej językowej ma również mowę ciała, używa jakichś specyficznych konstrukcji, ma jakieś ulubione powiedzonka. No i zatoczyliśmy koło, wracając do tego pytania, że co by było, gdyby ten translator mówił twoim naturalnym głosem i tym samym miał jakąś osobowość, która trochę by pomagała czasami zamaskować te jakieś niedoskonałości językowe. I tak powstało klonowanie głosu, które mamy w jednym z naszych urządzeń, czyli możemy sprawić, żeby to urządzenie mówiło naszym osobistym głosem. Więc teraz zadam Wam pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, zwłaszcza ci, którzy mnie znają, jak brzmiałabym po arabsku?
مرحبا، اسمي أنيا وأنا باحثة في مجال تجربة المستخدم وأتحدث اللغة العربية الآن. مرحبا، اسمي أنيا وأنا باحثة في مجال
I nie słychać. No właśnie tutaj. Puść, puść.
تجربة المستخدم وأتحدث اللغة العربية الآن.
Walczymy chwilę, żeby to było słyszalne.
Tam już było, tam już było.
Okej. W każdym razie, no ja nie mówię po arabsku, mówię w kilku innych językach. Mówię po polsku, zdarza mi się mówić po śląsku, po angielsku, hiszpańsku i portugalsku. Tutaj mieliśmy właśnie próbkę tego, jak działa to tłumaczenie. Jeśli ktoś byłby ciekawy, to mamy to urządzenie i można sobie później przetestować. Brzmiałam tutaj jak prawdziwa sprzedawczyni z targu w Marrakeszu. Musicie mi uwierzyć na słowo. Piotrek słyszał, prawda? I teraz klikacz też już nie działa. O. No i później przeszliśmy do naszej ulubionej fazy, czyli testy użyteczności. Jak już mieliśmy ten model, to zaprosiliśmy użytkowników, poprosiliśmy o to, żeby oni przetestowali to rozwiązanie. Klikam. OK. No i standardowo jeszcze następny slajd, jakbym mogła prosić. Próbuję i nie działa. O. No i tutaj to, co użytkownicy nam mówili w trakcie, to creepy, bo trzeba udzielić wielu zgód i dziwnie się słucha swojego głosu z jakiegoś takiego urządzenia. Albo fajnie, bo tutaj widać, że dzieje się magia i teraz jak jestem przewodniczką na przykład po Hiszpanii, to jak dzwonię do restauracji, to to urządzenie mówi moim głosem i mnie potem rozpoznają, jak tam <clears throat> przyjdę. No i okazało się właśnie, że to klonowanie sprawia, że rozmowa staje się bardziej naturalna, poprawia się nawet intonacja tłumaczonych fraz, jak również dzięki temu można zostać też swoim własnym nauczycielem języka obcego, bo w końcu to urządzenie mówi naszym głosem, z poprawnym akcentem, z poprawną wymową, więc ci, którzy próbują się uczyć francuskiego, tak jak ja, już nie będą się musieli martwić, bo urządzenie mówi z poprawnym paryskim akcentem. I Piotrek puentę nam zapoda.
Tak, więc słuchajcie, jesteśmy przekonani o tym, że świat to jest dużo więcej niż słowa. No bo co gdyby na przykład wasz translator czy wasza słuchawka tłumacząca nie tłumaczyła wam tylko słów, ale też na przykład kontekst kulturowy. Co gdyby wam mogła powiedzieć, czy na pewno możecie zjeść ten owoc bez szkody dla waszych wrażliwych żołądków? Co gdyby mogła was upewnić, że na tej drodze oznaczonej tym znakiem wcale krowy nie są porywane przez UFO? I wreszcie, a co gdyby wam mogła powiedzieć, czy aby na pewno ten znak pokazywany przez miejscowych oznacza cześć, miło cię widzieć? Fajnie by było. Jesteśmy przekonani, że świat to dużo więcej niż słowa i to jest właśnie kierunek rozwoju tłumaczeń przyszłości. Dzięki wielkie.